Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj sobie tak wszedłem, sobie tak sprzedawałem sobie jeden z biznesów właśnie na sesji publicznej. Oczywiście jeden z nowszych biznesów, czyli wytwórnię kwasu. Tak sobie właściwie jechałem, jechałem i naszła właśnie mnie ta myśl, dla której właśnie ten film właściwie powstaje. Mianowicie to, dlaczego w sumie sprzedajemy właśnie częściej te nowe biznesy, a stare biznesy właśnie w stylu magazynu pojazdów, wytwórni, ewentualnie jeszcze bunkra, są w zasadzie przez nas o wiele rzadziej korzystane, no bo nie używamy raczej zbyt często, raczej jeżeli jak nagrywałem w zasadzie poradnik na temat wytwórni, no to też wiele osób tam pisało, że wytwórnie nawet są już wręcz nieopłacalne, że one są po prostu bezużyteczne, że nawet na premii razy dwa nawet nie warto tego tykać. I zaś po drugiej stronie stali ludzie ci, którzy mówili, no, że oni na tej premii bardzo dużo zarobili. I właśnie to jest najciekawsza rzecz, która się tak zacząłem zastanawiać właśnie, że dlaczego właśnie stare biznesy są, powiedzmy tak, że przez ogólnie społeczność GTA uważane za takie, które one się nam do niczego nie przyda. Tak akurat jeżeli chodzi o wytwórnie, no to tutaj akurat nie tak, że kupujemy albo ich nie kupujemy zupełnie, bo mają one swoje zastosowanie w klubie nocnym, gdzie akurat spełniają swoją rolę, ale głównie chodzi o to, żeby je sprzedawać, zbierać tam towar, odpalić sobie misję sprzedaży i normalnie z tego zarabiać. Pierwsza rzecz, jaka mi przyszła, ja robiąc sobie tę misję właśnie na, no mówię, wytwórni kwasu, no bo w zasadzie to, no kurde, jadę, na mapce praktycznie nikomu się nie wyświetlam. A kiedy są te stare właśnie wytwórnie, stare właśnie biznesy, wszyscy na mapce wiedzą, że ty właśnie idziesz. Co prawda jak mamy te wytwórnie kwasu, to nie pisze, że sygnał globalny poleciał, ale w praktyce jest tak, że jeżeli ktoś jest naprawdę blisko nas, wtedy wie, że sprzedajemy towar. To nie jest tak, że kiedy jedziemy, to wszyscy na sesji wiedzą, że akurat sprzedajemy sobie wytwórnię kwasu. Akurat tak to nie wygląda. Bardziej mówię, to wygląda w sposób taki, że kiedy jesteśmy blisko, wtedy oni o nas wiedzą. A jeżeli właśnie chodzi o wytwórnię, swego czasu, że tak powiedzmy, mówię, ostatnio właśnie była na to premia. No i właśnie tak patrząc na wytwórnię, tam akurat, kiedy robimy taką choćby misję sprzedaży, każdy na sesji publicznej wie, on sprzedaje wytwórnię, koniec. Jakby dosłownie jest informacja, wszyscy o tym wiedzą, to nie jest żadna, powiedzmy, że nowość, że ktoś takie coś robi. No i oczywiście ktoś może tam podlecieć jakimś opresorem, odrzutowcem, nie wiem, laserem, F-150, czy to 160 mu się nazywał ten nowy odrzutowiec, czy tam, nie wiem, hydrą, rozwalić to i w sumie misja sprzedaży zakończona, nic nie sprzedałeś. Znaczy nie, akurat w tym biznesie chyba było tak, że każdy pojazd powiedział za jakąś tam część łupu, więc jak jeden się dostarczyło, to coś tam się dostało. No ale właśnie o to chodzi. Kolejna rzecz, jaka właśnie mi przyszła do głowy, no dlaczego ludzie nie chcą sprzedawać tych starych biznesów? Kurde, no przecież ilość pojazdów w takiej wytwórni może zrespić ci się do 4 pojazdów. Wytwórnia kwasu operuje tylko i wyłącznie jednym pojazdem, jednym motorkiem, który nawet sobie jeszcze tuninguje, żeby jako tako nawet zasuwał i jechał.
dało się nim jakoś normalnie jeździć. A skoro tak to w zasadzie wygląda, że ten możesz sobie stuningować pojazd i wiesz, jaki to jest pojazd, o wiele łatwiej się to sprzedaje. Naprawdę bardzo dużo jest różnorodność tego. Wiesz konkretnie, co jest. Do tego kolejne misje sprzedaży. W wytwórni kwasu mamy tylko i wyłącznie 3 misje. Na przykład tutaj wylosowała mi się, powiedzmy, że ta najgorsza, że mamy dostarczyć towar do jakichś punktów, a te punkty na mapce no są takie, że w dwóch zawsze będzie respiła nam się policja i to jest jakby wiadomo. I jest jeszcze taka specjalna sztuczka, żeby pozbyć się policji. No ale to akurat nie o to chodzi. Głównie chodzi o to, że misje są też dosyć proste.
Okay, those guys were super impressed.
No mówię, na 3 misje sprzedaży jakie są, powiedzmy, że jedna trwa aż 8 minut, nie?
Word's gonna spread fast.
Łomatko, 8 minut misja sprzedaży. A wytwórni kwasu, kiedy ja bym chciał to samo zrobić, ale samemu, to wiecie, ile by mi zajęły te misje sprzedaży? Nawet do pół godziny mógłbym to sprzedawać. To jest aż nieporównywalne, to jest 3,5 razy tyle, bym nawet rzekł. 3,5 razy tyle wolniej. Do tego jeszcze jakby wylosowały mi się post-opy, tam nie wiem, 4 post-opy, to ja nie jestem w stanie tego nawet wykonać samemu. Kompletnie nie wiem, jakbym to ja miał zrobić, takie post-opy i bym musiał tak naprawdę tracić towar. A tutaj ja wiem, że robiąc za komisję sprzedaży, ja nic w sumie na tym nie tracę. W zasadzie jestem tylko cały czas do przodu i tylko jest pytanie, czy sprzedać to tylko na publicznej, czy na zaproszeniowej. I wydaje mi się, że to byłoby jakieś rozwiązanie. Mianowicie albo zrobić tak, żeby był jeden pojazd, nawet jakby im się już nie chciało robić jakichś customowych misji. Zmniejszenie wszystkiego choćby do jednego pojazdu, że cały towar sprzedajemy jednym pojazdem, może by te misje cały czas trwały, bo nie wiem, tam 15 minut, czy wiecie, 10 minut by to trwało tym jednym pojazdem, może nawet krócej, no ale to byłoby wystarczające, tylko byłoby, mówię, łódź, motorówka, czy nie, nawet jeden post-op, każdy by dał radę to zrobić. Pewno by się denerwowali, ale no chociaż znalazłaby się kolejna grupa odbiorców, która by stwierdziła, że w sumie można by to porobić. Najlepszą rzeczą byłoby to, żeby zrobić w ogóle zupełnie nowe misje sprzedaży właśnie na w stylu, jakie są właśnie w wytwórni kwasu.
Okay, after what we put into this one, we don't want it to go wrong. Take the car to the sale, and if another crew comes after it, do everything you can to stop them.
W wytwórni kwasu w zasadzie misje są w sprzedaży bardzo proste. Nawet jedną misję sprzedaży, jeżeli byśmy sobie dobrze wszystko ustawili, jesteśmy nawet w stanie wykonać w 30 sekund. I to tak nie żartując, całkowicie poważnie jesteśmy jedną misję w stanie wykonać 30 sekund, a to jest naprawdę bardzo interesujące, trzeba przyznać, bardzo ciekawe, że aż tak do tego podeszli, że tak powiedzmy, ale jest to właśnie możliwe, żeby dało się tak zrobić. Prawda, to jest takie, że trzeba pierw przygotować się dosyć do tego mocno przed samą misją, ale to, no jest taka możliwość, żeby tak się wylosowało. No i dobra, kolejny jeszcze jaki biznes sprawdziłem, taki mówię, niech będzie to nie biznes pasywny, tylko aktywny, mianowicie jeden z takich moich, powiem, że ja je bardzo lubię go robić, ale wiem, że on nie ma sensu. Mianowicie chodzi mi o import-export, czyli robienie sobie pojazdów. To był jeden z pierwszych biznesów, jaki ja w ogóle kiedykolwiek sobie kupiłem i na nim zacząłem zarabiać wtedy w tym 2016 wyszedł. Wtedy ja na tym zacząłem zarabiać swoje pierwsze pieniądze. Tylko właśnie jest tam też pewien problem. Zarabiamy z auta 80 tysięcy. No chyba że sprzedamy na publiku, no to 130 tysięcy, jak jest tam powyżej 20 osób. Po 20 tysięcy idzie na tuning tego samochodu, więc jakby odejmujemy, bo tam wiem, że jest w nagraniu 150k, ale odejmujemy, więc 130 tysięcy.
No i potem jest kolejne. Auto mogę sprzedać za 20 minut. No też jest biednie, no kurde, na godzinę zarobimy tam, wychodziłoby na to, że 3 takie misje możemy zrobić, ale jeszcze jest przejazd, więc ten przejazd też trochę trwa. Więc nawet nie zrobimy 3 misji sprzedaży na godzinę. Na publiku sprzedając, w teorii zarobilibyśmy 390 tysięcy samemu, gdyby było właśnie te powyżej 20 osób. 390 tysięcy w godzinę na tym biznesie. Trzeba po prostu przyznać wprost, że jest to naprawdę bardzo mało. I to jest naprawdę bardzo mało do takiego stopnia, że powiedzmy, że nowy teraz taki biznes. Nie wiem, można byłoby to porównać trochę do napadu na Cluckin' Bell, chociaż w teorii to jest napad, no ale no nie jest w zasadzie to konkretnie nazwane w grze jako napad, ale tutaj mamy 500k na godzinę. Nowa zawartość. Nie potrzebujemy kupować ani budynku tak naprawdę żadnego, żeby to w ogóle zrobić. Tam musimy kupić nie dość, że agent, a po biurze musimy dopiero kupić sobie ten magazyn pojazdu. Tego jeszcze ten magazyn pojazdów musimy ustalić, bo ja tutaj mówię o samochodzie o wysokiej wartości, ale mamy jeszcze średnią oraz niską. I co? Kupując biznes w zasadzie zarobisz mniej niż nie kupując biznesu i robiąc napady na Cluckin' Bell. Tutaj nie ma po prostu sensu. Logika jakby się kończy. To tak dosłownie, ta logika się kończy, bo po co kupować, kurde, biznes, skoro możesz nie kupować i robić inną rzecz. A tutaj jeszcze to tylko mówimy z bonusem, ale bez bonusu to sytuacja jest jeszcze gorsza, bo w takim razie będziemy mieli 240 tysięcy na godzinę samemu. 240k na godzinę to nawet nie równałoby się jednemu zleceniu z warsztatu, gdzie jedno zlecenie z warsztatu bylibyśmy w stanie wykonać w jakieś tam od 15 do 20 minut, jak nie nawet szybciej niż 15 minut. Więc znowu ten biznes kompletnie nie ma sensu. Sprzedaże też w nim są trochę absurdalne, bo niby w teorii moglibyśmy sprzedawać w czterech to. Tylko że potrzebujemy równo 4 osoby, żeby były, bo nie możemy sobie dać 4 samochodów naraz na sprzedaż, czy coś, wiecie, nazbierać i dopiero sprzedać. Mówię, taki import-eksport też jest kompletnie bezużyteczny w dniu dzisiejszym w GTA. Jest naprawdę jeszcze, na przykład patrz, w sensie hangar. Hangar był tak beznadziejnym biznesem, że ostatecznie wzięli i udało im się go naprawić. Hangar teraz, kiedy ma te misje lądowe, powiedzmy, że jakkolwiek ma teraz sens, żeby go w ogóle farmić. No ale wiadomo, bez eventu dalej no może nie być najlepszym wyborem. No ale teraz jakkolwiek ma to sens, żeby go farmić. Można go przy czymś w ogóle go postawić przy czymkolwiek. Niejako tako idzie na tym coś zarobić dodatkowo. Ale właśnie mówię, te stare biznesy są kompletnie bezużyteczne. W starych biznesach też mam na myśli paczki, bo niektórzy mówią, że paczki to jest fajna rzecz, że na tym idzie dużo zarobić. No kurde, na pełnym magazynie, na premię razy 2, Jeszcze jak sprzedasz na publicznej sesji, gdzie jest powyżej 20 osób, no to masz 6 milionów 600. No ale kto ci powiedział, ile będziesz farmił taki duży magazyn? Taki duży magazyn ci zajmie tak naprawdę godziny farmienia i to do tego nie napełniasz jednego, tylko dwa naraz. To za tym idzie, to też naprawdę długo trwa. Fakt, że masz co prawda teraz ułatwienie, bo w tych magazynach są boty i możesz sobie tym botom płacić i oni zbierają ci paczkę, tylko żeby w ogóle mieć do tych botów, trzeba podjechać do każdego z osobna magazynów i co 48 minut klikać, że chcesz im zapłacić. Byłaby opcja taka, że dzwoni się do nich na telefon i możesz od razu zadzwonić, że do każdego magazynu, żeby przesłali ci paczkę, to by bardzo pomogło. I to naprawdę bardzo, bardzo by to pomogło, takie coś, żeby się to zbierało. Coś by to pomogło, jakkolwiek byłoby to, powiedzmy, że możliwe, ale fajnie byłoby też na przykład, tak jak są wojny handlowe do towaru w klubie nocnym, co jeżeli by zrobić taką odwróconą tego wersję, na przykład walka o towar do magazynu paczek. I na przykład, nie wiem, też wiecie, każda skrzynka to też jest ileś tam po prostu towaru u nas w magazynie paczek. Może też to by miało sens. W magazynie pojazdów problemem w zasadzie jest nie tylko kasa, ale też cooldown. Żeby ten biznes miał sens, nie dość, że pojazdy musiałyby być więcej warte, to jeszcze fajnie, żeby było, żeby był cooldown znacznie niższy, żeby dało się na tym jako tako zarabiać. Albo nie wiem, kto wie, może zrobienie tego biznesu zupełnie od zera. Może też to by miało sens. No mówię, magazyn paczek ma jeden największy problem, no że to po prostu czasowo strasznie długo ściąga, ale mówię, jakieś może dałoby radę coś zrobić, żeby jakoś ulepszyć to czasowe doświadczenie, żeby rzeczywiście robienie paczek miało też taki większy jakiś sens, żeby nie dało się tak jednoznacznie określić, że jakiś biznes jest po prostu tyle warty, że nawet nie warto go kupować, tak szczerze mówiąc. Mówię, to była taka moja myśl, sprzedając sobie w zasadzie wytwórnię kwasu. I chyba to jest właśnie ta konkretna odpowiedź. Ludzie nie chcą robić starych biznesów, ponieważ nowe biznesy mają to, czego właśnie brakuje tym starym. Nie dość, że robi się je szybciej, zarabia się na nich więcej, są o wiele lepsze misje sprzedaży na tym wszystkim. I po prostu się nie męczysz, robisz to praktycznie bez stresu. Pokazanie tego, że da się to zmienić, właśnie pokazuje tak zwany hangar. Hangar jest tym, że można to zmienić i jakkolwiek wtedy ten biznes ma szansę rywalizować z czymkolwiek. Albo w ogóle po prostu, żeby on miał jakiekolwiek racje bytu. Także to byłoby na tyle i do następnego, cześć.